Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w jakiś Mall Tycoon. Nie wiem, co to jest. Z tego, co widzę, to inni już są rozbudowani bardziej niż ja. Nie wiem, z czego zarabiam <clears throat> pieniądze, ale zarabiam 1 na sekundę. Śmiem twierdzić, że to bardzo dobrze. Lecimy. Podłoga. Zarabiam 2 na sekundę, yo. Nasze imperium się rozrasta. Co jest? Więc po prostu tak być nie może. Ile mam hajsu? 36. Ale tu daję coś dołączenie do grupy, bo ja zjoinowałem się przed nagrywaniem, ale z tego, co widzę, to to nic nie daje. Dobra. Kup ramkę. Kup buy pillars. Z tego co 3 na sekundę, ej, to też dobra cena. Ej, 5 na sekundę, yo. I kto jest kurde wieściak? 7 na sekundę. 3 miliardy. Co to jest? No gruby trochę jesteś. Nie wiem, czy widzieliście, co chłop mówił. Jak chcecie, to mogę jeszcze raz podejść. Sorry, ale jakoś gardło mnie dziwnie boli, więc dlatego ten... Oho. Ale mam do niego wrócić, kiedy będę miał trzecie piętro. Boże, ile to kosztuje? Ale zarabiam 10 na sekundę, co jest? Jaki ja bogaty już będę za chwilę. I sobie chyba <clears throat> na to hop. Oho. Ja oczywiście mogę przez to przekupać oświetlenie. Po co mi to życie? Wybierz nowy sklep. Ej, mal, to jest centrum handlowe. Ej, ja byłem przekonany, że to jest ten jakiś, nie wiem, poczta. Oho!
To bierzemy. Mieście. Kup zamówienie? Co? Oho. Ba, ba, ba. Nie, nie kupuję. Nie, sam sobie dam radę. Może kup. Za chwilę ruszamy, ale najpierw 780. Skończymy najpierw to, potem pójdziemy. Kurtyna, łóżko, łóżko, kurtyna. Z tego co wiem, za chwilę będzie nas stać na kolejny ten sklepik. Już prawie nas stać, ale oczywiście nie będziemy wydawać na sklep. Tylko na początku jedną. Nie, nie stać mnie. Na początku zobaczymy, jak to się sprawdza oczywiście. Hop, spróbujemy. Spróbujemy. O, nie działa. Ej, oskamowali mnie. Aha. Lecimy. Poczekamy sobie. Hop, dobra. Miałem <clears throat> lekki problem. Oho. Ja nie czaję. No i co ty chcesz? Ej, ja chcę tu. Ja chcę tu. Co, gdzie oni idą? I lecimy. Straszny masaż. I ja teraz będę zarabiał za to pieniądze, czy oni? Bo ja... Co jest? Ja ciągle tak chodziłem? Ja nie wiem, dobra. Wy... Czekajcie. Nie. Wy klikajcie subskrypcję, tak jak ja odblokowuję czerwone to coś. Macie na to 3 sekundy. 3, 2, dobra, nieważne. O Boziu! Co tu się dzieje? Nie wiem, ale to chyba było drugie piętro. Nie czekajcie, idziemy sobie. Teraz zdecydowany dach. Chyba.
Oho! Coś. Co? Ej! Ej, to jest mój prawdziwy friend. Siema kolego, siema Fireout 123. Oczywiście z poważaniem. Hop, lecimy. Bierzemy nowy sklep. Oczywiście łapka też obowiązkowa. Oczywiście w górę, nie w dół. I mamy tak, sklep z telefonami, sklep z owocami morza, sklep z szalikami. Nie noszę szalików. Czekaj, przewiń. Co się dzieje, zwalaj. Nie noszę szalików, nie jem owoców morza, ale telefon chętnie bym sobie wziął. I oczywiście będę Co to jest? 1005. Ty. To po tym masażu się tak chodzi. Skam. Kup półki, kup, pyk, kupujemy. Teraz z jedzeniem będziemy coś kupować. Ja też chcę telefon. Co jest? Mam telefon. To jest Apple? To jest podróbka Apple. Ja wolę Samsungi osobiście. No. Wiele znam osób, które wolą iPhony, ale ja wolę Samsungi. Piszcie w komentarzach, co wolicie. Oho, sklep sportowy, sklep z mydłem, ej! Czekaj, wyjdźmy i hop. No, ciekawe, sklep Jordan. No, co jest? Muszę zbudować, tak wiem. 2000, coś nieprawdopodobnego. Dobra, mamy to. Dzwonimy sobie. Ej, ej, Jordan, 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 chodź do mojego tego. Boże. Sklep nietoperze? Nietoperze! Oho, cyk, pyk, bang, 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 bang. Siu! O, za 3 trafiłem, let's go. Czemu ty trzeci raz tu jesteś? W ciągu 10 minut trwa odcinek, więc 350 Robux.
Do czego ten świat zmierza? Kup zamówienie. Wcześniej można było sobie tak rzucać, a teraz nie można. Nie, nietoperzy nie kupujemy, to się nie opłaca. Piłki, dawaj, dawaj, ja chcę piłkę, ja chcę piłkę. Aha. Nietoperzy nie kupujemy. Oho. Cyk, pyk, nietoperze kupiliśmy. Skończyliśmy. 2000 ciągle. No i pięknie. Nowy sklep i chcę jedzenie. Oho. Sklep sztućce to nie. Sklep z lodami. No oczywiście, że lody, no bo kto by nie chciał, co jest. Oho, sklepy z ubraniami, ta czapka. No. Dobra, bo ja chcę coś sportowego. Więc ja bardzo pana poproszę, żebym miał... O Boże! Co to jest? Tak ci dowalić tym? He? Chcesz? Chcesz? Nie wiem, co się dzieje, ale ja muszę plecy sobie rozmasować. Bo ciągle tak będę chodził. Dobra, wiecie co, ja tego nie zniosę dłużej. Tak mam twarz, tak ogólnie. No siema, już mam chyba trzecie piętro. O, odwiedź mnie, ja tam z wami, Boże, ty nie umiesz. Robimy lodziarnię. Bang, bang. Lodziarnia górą. 1000 hajsu. Chyba kupię sobie to automatycznie. Chyba że szybkość. Oczywiście. Widzicie, ile mam hajsu? Ja chcę loda. O, niam, niam, niam. Ty, oto. Dobra. O, no, jeszcze nowy sklep. Chleb. Chleb. Z ciałami. Piękne, ja nie wiem, co to jest. Co jest? Czemu spadło? I jakieś takie... Nie wiem. Ale jesteśmy już gazyliarderami. Więc kupujemy to. I oczywiście to jest nic i jest niepotrzebne. Za chwilę sobie tamto dokupimy. Dawajcie, przecież jesteś. A właśnie, nie, bo z tych wszystkich sklepów chyba mi hajs przychodzi. Ja nie wiem.
Kolejny. Za jednym razem nie można było. Nie, nie, ja już się nauczyłem, kurde. Nie polecam wam tu. Albo dobra, dobra, będą mi za to płacić. Dawaj, wchodźcie. Bardzo fajny, polecam. To ma być jakaś moda, tak. Hop. O, jak pięknie. Ja se zażrem. To z 8, a z nim nagrywaliśmy odcinki, pamiętacie? Jestem wyższy. Po raz kolejny kupuję tego kija. Mają dwa koła. O, jeszcze stąd mają. A to nie podatki od nich. Hop. Hop. Kadzidło. Czyżby tu był Artur i ja o tym nie wiem. Lecimy. Tam kadzidło, pamiętajcie o tym kadzidle. Jej, skończyliśmy. Artur, przyszykuj kadzidło. Nie wiem, co ty. Ej. Boże. O, dobre te lody, nie? Mi się podobają. W sensie, nie podobają, tylko smaczne są. Teraz pytanie, co? Elektronika albo ubrania. Ubrania bierzemy. Zdecydowanie. Kup co? Kup Polacy! Widzicie? Kup Polacy! Wstajemy. Co ty? No nie zgadzam się z tym, że Polacy to ciołki. Nie. Kołki, ciołki. Nie zgadzam się. Polacy są mądrzy. Wygrali Mistrzostwa Świata, Europy w siatkówce. Ja to sportowiec jestem, ja to czu, czu, czu. Dobra. Mamy. Dobra, co jest najdroższe? Hop, dobra, kupujemy to, cyk, pyk, cyk i cyk. I już jest gotowa moda. Ja chcę koszulkę. A, ale piękna. Chyba lepsza niż tamta Jordana, co? Jak wam się podoba? Dobra. Nie wiem, no.
Chyba to będzie... Skończyliśmy już pierwsze piętro. Kończymy pierwsze piętro i już będą 3 odcinki, albo nawet więcej, jak będziemy przechodzić jedno piętro, to będzie jeden odcinek. To kupujemy to. To. Boże, ciągle łazić tam muszę. O, siema kolejni friendzi. Jakby nie wszyscy, ja na przykład tej osoby nie znam, tak? Ja nie wiem, kto to jest. Jakiś random pewnie. Ale tego znam, to dobrze. To jest Drublas, ale na swoim mega dawnym koncie. Teraz ma inne. Dobra. Już teraz tylko rośliny. Hop. 99 na sekundę. Dawajcie, wierzę w was. Będziemy potężniejsi. Oho, podobało im się. Dwa koła dostałem. Nie. To jest co jest, co? Dobra. Okej. Nie wiem. No co, już się rozwinęliśmy mega potężnie. To, co mówiłem wcześniej, to było kłamstwem, bo to po prostu... Co jest? Schody ruchome? Nawet dziury nie ma na schody ruchome. Nie wiem, naprawdę. Ale... Nie wiem, tam... No co, to chyba będę kończyć już. Nie wiem. Fajnie. Mam nadzieję, że odcinek... Ej, bez kitu! Jeszcze nie wiem, czy tu trawa była. Już nawet nie pamiętam, co to było. O, widzę, że masz cool koszulkę z mojego sklepu. Haha. Może się pozbierać po masażu. Widać po nim. To jest pytanie, co to jest. Dobra, widzowie, będziemy chyba kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Koniecznie subskrypcję. Mamy na chwilę obecną 26 subskrypcji, więc poszliśmy do przodu. No i czekajcie, żegnajcie.